W ostatnim filmie obiecywałem wam pokazać coś, co wygląda jak lasery na Godzillę. Proszę, numer 1. Oto Krasucha-2. Podobnie jak Krasucha-4, zakłóca systemy AWACS. To te samoloty z takim kółkiem na dachu i inne powietrzne systemy radarowe. W służbie od 2014. Późniejszy model Krasucha-4, który już niestety nie wygląda tak spektakularnie, ma za to zasięg skutecznie zakłócający satelity na niskiej orbicie, w skrócie LEO, i może trwale uszkodzić docelowe urządzenia elektryczne, w tym radary naziemne. No i to prawie wszystko w temacie. No, znalazłem jeszcze artykuł na stronie Lega Artis z 23 marca, czyli sprzed 6 dni, jak to pisze, że ukraińskie wojsko zdobyło jakiś kontener. Znaczne straty dla Rosji i ważne korzyści dla naszego wywiadu, piszą. Trofeum okazało się być kontenerowym stanowiskiem dowodzenia, będącym częścią rosyjskiego mobilnego systemu walki elektronicznej Krasucha-4, przeznaczonego przede wszystkim do wykrywania i blokowania radarów powietrznych, samolotów szturmowych, rozpoznawczych i bezzałogowych. O wiele więcej ciekawego mogę wam opowiedzieć o drugim laserze na Godzillę. Oto Murmańsk-BN. Jeżeli to odpalą, człowieku, to będzie prawdziwym game changersem. Są o nim nawet polskojęzyczne artykuły. Na przykład na stronie milmag.pl z 2019 roku, aktualizowany kilka dni temu pod tytułem W rejonie Kaliningradu został rozmieszczony system walki radioelektronicznej Murmańsk-BN, który zakłóca łączność krótkofalową na szczeblu taktyczno-operacyjnym w promieniu od 3000 do 5000 kilometrów. W zależności od warunków atmosferycznych, w idealnych nawet do 8000 kilometrów. Sorry, ale już sami musicie sobie sprawdzić, dokąd to sięga z każdego punktu rosyjskiej granicy. Możliwe, że do wszędzie, a jak nie, to można na statek zapakować. Podpowiem, że promień planety Ziemia ma 6371 km, to ponad 1600 mniej. Deklarowane cechy Murmańska BN umożliwiają tworzenie ingerencji na dużym obszarze, powiedział rosyjskiej Izwestii Anton Ławrow. Jego praca może zakłócić komunikację okrętów wojennych, samolotów i naziemnych jednostek wojskowych w krajach Europy Wschodniej, Środkowej i regionu Bałtyckiego. Przede wszystkim mówimy o Skandynawii, a także na wodach Morza Bałtyckiego i północno-zachodniej części Oceanu Atlantyckiego.
System wszedł na wyposażenie sił zbrojnych Rosji w grudniu 2014, początkowo we Flocie Północnej, a w 2015 w Południowym Okręgu Wojskowym. Na stronie altair.com z kwietnia 2019 czytamy, i to jest jedna z ważniejszych informacji w dzisiejszej sytuacji, że w 2017 roku w kompleks tego samego typu został wyposażony 470. Ośrodek Walki Radiolokacyjnej Floty Czarnomorskiej na Krymie. Ach, na marginesie, w międzyczasie dowiedziałem się, że Electronic Warfare to po polsku w skrócie WRE. Według Eurasian Times z artykułu z 7 listopada 2020 pod tytułem Rosja umieszcza całą Europę i część USA w strefie uderzenia z nowym elektronicznym systemem walki. Pisze, że Flota Północna potwierdziła, iż rosyjska armia stacjonująca w rejonie Murmańska po raz pierwszy na dużą skalę zastosowała elektroniczne systemy tłumiące Murmańsk-BN, które są w stanie zagłuszać sygnały w promieniu do 5000 km. Żołnierze Centrum Walki Elektronicznej Floty Północnej przeprowadzili ćwiczenia taktyczne na terenie obwodu murmańskiego. Opracowali rozmieszczenie kompleksu tłumienia łączności na falach krótkich Murmańsk-BN w Arktyce na obszarze 100 km2, poinformowała służba prasowa floty. Ćwiczenie zajęło w sumie 14 godzin. Według dowództwa personel ośrodka skutecznie zarządzał wszystkimi przydzielonymi zadaniami. Chociaż obecne testy przeprowadzono głównie na stosunkowo niewielkim obszarze, eksperci uważają, że w krótkim czasie Rosja byłaby w stanie używać systemu w trybie maksymalnym, co uniemożliwiłoby komunikację z systemami wroga nawet na bardzo duże odległości. Według ekspertów rosyjska armia miałaby wpływ na Europę i część Stanów Zjednoczonych, gdyby w pełni wykorzystała system Murmańsk. Sąsiednie kraje zauważyły pewną ingerencję. Kiedy rosyjskie wojsko przeprowadziło testy w 2019 roku, norweskie media podały, że na terenach graniczących z Federacją Rosyjską odnotowano zakłócenia radiowe. Norwegia powiedziała: uznajemy prawo Rosji do ćwiczenia i szkolenia swoich zdolności, ale niedopuszczalne jest, aby tego rodzaju działalność wpływała na bezpieczeństwo w norweskiej przestrzeni powietrznej. W 2019 roku ministrowie obrony obu krajów omówili podczas spotkania kwestię zagłuszania GPS. Opracowany jako część rosyjskiego systemu strategicznej wojny elektronicznej system zagłuszania komunikacji dalekiego zasięgu został specjalnie zaprojektowany do wyeliminowania wojskowej łączności satelitarnej o wysokiej częstotliwości stosowanej przez NATO i Stany Zjednoczone.
Testowany od 3-4 lat Murmańsk automatycznie mapuje bieżące działania na swoim obszarze operacyjnym i określa środki potrzebne do neutralizacji zagrożeń. Doradca pierwszego wiceprezesa KRET Władimira Michejewa powiedział, że system może blokować całe pola informacyjne kierownictwa wojskowego wroga. Czy usłyszałeś, automatycznie określa środki potrzebne do neutralizacji zagrożeń?
Sieci bazującej na sztucznej inteligencji o nazwie Skynet. Skynetu jeszcze nie stworzyliśmy, ale nie próżnujemy.
Murmańsk-BN to system zagłuszania łączności dalekiego zasięgu zaprojektowany specjalnie w celu wyeliminowania wojskowej łączności satelitarnej NATO i Stanów Zjednoczonych o wysokiej częstotliwości. System ten został opracowany jako część rosyjskiego strategicznego systemu walki elektronicznej i działa jako zdolność sieciocentryczna. To jest nadal artykuł Eurasia Times. Głównym celem Murmańska BN jest zachodni globalny system komunikacji o wysokiej częstotliwości HFGCS. Inne systemy, będące częścią rosyjskiej walki radioelektronicznej, to systemy Krasucha i Divnomorye, które podobno są w stanie zakłócać komunikację satelitarną, sygnały GPS i komunikację dronową. Poddany zagłuszeniu wróg staje się ślepy, głuchy i pozbawiony mowy, mówili w przeszłości przedstawiciele wojska rosyjskiego, pisze Eurasia Times. Izwiestia dodaje jeszcze, że siły zbrojne otrzymały do swojej dyspozycji elektroniczny sprzęt bojowy działający nie tylko na głębokościach operacyjno-taktycznych, ale także operacyjno-strategicznych, uważa ekspert wojskowy Anton Ławrow. Innymi słowy, Murmańsk jest bronią strategiczną, tak jak, wiecie, te bombowce strategiczne. Niektórzy z Was słyszeli zapewne o incydencie niszczyciela USS Donald Cook z kwietnia 2016 z dwoma myśliwcami Su-24 około 80 mil morskich od obwodu kaliningradzkiego. Podobno Rosjanie wyłączyli całą elektronikę na okręcie, a potem ich myśliwce zaczęły wykonywać bardzo brawurowe przeloty. Teorie spiskowe mówią, że Amerykanie posikali się ze strachu i po powrocie wielu marynarzy zwolniło się ze służby. W tej dyskusji na amerykańskim serwisie Q&A Quora czytamy na przykład, że to bzdura, bo marynarze nie mogą się zwolnić, a kapitan celowo wyłączył elektronikę. Ale jedna osoba napisała na przykład coś takiego. Tak, systemy radarowe Donalda Cooka zostały wyłączone przez rosyjski samolot za pomocą urządzenia o nazwie Hibiny. To urządzenie blokujące systemy radarowe wroga na ziemi lub na okrętach wojennych. Statek potem zawrócił.
Nawet na Wikipedii jest artykuł o systemie Chibiny. Nazwa pochodzi od pasma górskiego w Arktyce. To system przeznaczony do radionamierzania i sondowania promieniowania źródła sygnału, co pozwala na zniekształcenie parametrów odbitego sygnału. Przynajmniej tutaj nie ma mowy o wyłączaniu niszczycieli. To oczywiście nic nie znaczy, może poza tym, że o najnowszej rosyjskiej broni jest w mediach odczuwalnie mniej informacji niż o starej na przykład. Następną rosyjską jednostką walki radioelektronicznej, która nieco przypomina laser na Godzillę, jest Moskva-1. Proszę, tak wygląda. Co robi? No zakłóca jakąś elektronikę. Konkretnych danych jest niewiele. Na francuskiej Wikipedii czytamy Moskva-1 1L267 to kompleks walki elektronicznej stworzony przez grupę Radio Electronic Technology z państwowego koncernu Rostech. Odrobinę szczegółowych informacji znalazłem na stronie Deagle.com. Dawni autorzy słynnego Deagle raportu, który wzbudził wtedy tyle kontrowersji. Chyba zrobię o tym filmik na dniach, bo przewidywał on ogromne spadki populacji w krajach Zachodu do roku 2025. Z tego co pamiętam, w Polsce miało wyjść nawet na plus i patrzcie. O Moskwie piszą oni krótko, ale ciekawie. 1L267 Moskva-1 w służbie od 2015 to naziemny, pasywny system radarowy, który może widzieć i śledzić wszystkie cele w powietrzu w odległości do 400 km. Nie wiem, czy coś takiego już było, bo wielkim ekspertem do walki radioelektronicznej to ja nie jestem, ale Moskva-1 nie emituje żadnych sygnałów radarowych, tylko odbiera i analizuje te zewnętrzne, które pozostają niewidoczne dla wroga. Produkowana przez koncern Kret Moskva-1 jest w stanie sklasyfikować cel jako pocisk lub samolot. Następnie przekazuje współrzędne celu do pobliskiego systemu obrony powietrznej lub na stanowisko dowodzenia. Poza tym może kierować odrzutowce obrony powietrznej do celu, a te nie muszą już używać swoich radarów, więc pozostają niewidoczne dla wroga. Szukając dalszych informacji natknąłem się na artykuł na stronie The Defense Post. Napisz w komentarzu, jak to się wymawia prawidłowo. Napisz też, skąd jesteś, bo widziałem, że nie piszecie, skąd jesteście. Autorką jest pewna Anna Warfolomiejewa, co może sugerować, że jest to medium promoskiejewskie. To chyba należy tłumaczyć jako sygnalizowanie siły. Prawdziwym sukcesem Rosji w Syrii jest wojna elektroniczna przeciwko USA. Syria stała się rosyjskim ostatecznym poligonem doświadczalnym, a niedźwiedzie A niedźwiedzie odnoszą szczególne sukcesy w wykorzystywaniu technologii walki elektronicznej do ingerowania w operacje prowadzone przez koalicję, piszą. Przypomnę wam ten słynny ostrzał rakietowy Syrii przez Trumpa. To był jedyny raz, gdy amerykańskie media go chwaliły. Jedna z teorii spiskowych wtedy mówiła, że Trump zrobił to, aby pokazać amerykańskim generałom podżegającym go do wojny, że Rosja jest za silna dla Stanów. Defense Post pisze dalej, jeszcze grubiej, ale pamiętajcie, że to wszystko może być też ruska propaganda, bo naprawdę może być. Ja nie wiem, kto tworzy tę stronę. Generał Raymond Thomas, dowódca operacji specjalnych USA, powiedział na sympozjum GEOINT w 2018 roku, że Syria stała się najbardziej agresywnym środowiskiem walki elektronicznej na świecie. Codziennie nas testują, przerywając komunikację, wyłączając nasze EC-130 i tak dalej, powiedział. Choć generał nie powiedział wprost, że za tymi operacjami stoi Moskwa, to zdaniem ekspertów tylko Rosja ma zaawansowane możliwości, by z powodzeniem przeprowadzić taką ingerencję w Syrii. Komentarze Thomasa pojawiły się wkrótce po doniesieniach, że Rosja blokuje małym dronom obserwacyjnym USA odbiór sygnałów satelitarnych GPS. Jednym z rosyjskich systemów zdolnych do takiej ingerencji jest Krasucha-4. System został zaprojektowany przede wszystkim do zwalczania radarów ataku, rozpoznania i samolotów bezzałogowych i podobno został rozmieszczony w Syrii. Zamontowany na ciężarówce nadajnik radiowy jest w stanie zagłuszyć nie tylko sygnały radarowe, ale także kanały sterujące dla dronów, czyniąc samoloty oślepionymi i głuchymi. Ma zasięg do 300 km, to jest 185 mil. Inne systemy, podobno używane przez rosyjskie wojsko na terytorium Syrii, to radar i system zagłuszania sonaru Moskva-1 oraz Rihag AV, pisze dalej Defense Post. Rihag AV zakłóca sonary na setki kilometrów i jest montowalny na śmigłowcach. W artykule tym widzimy zdjęcie sugerujące, że Amerykanie też bawią się w te klocki. Czytamy pod nim, iż jest to samolot EC-130H Compass Call do prowadzenia wojny elektronicznej w nieujawnionym miejscu w południowo-zachodniej Azji w ramach operacji Inherent Resolve w 2017 roku. Zakłóca on komunikację dowodzenia i kontroli wroga.
Radar SNAR 10M1, trochę podobny do Barnaul T, o którym mówiłem w którejś części filmu Bayraktar i pozamiatane. Samobieżny radar przeciwpancerny wszedł do służby w 2019 roku. Może wykrywać cele naziemne, powietrzne, pojazdy, siłę roboczą, cokolwiek to znaczy, albo eksplodujące pociski w zasięgu od 200 metrów do 40 kilometrów. W mojej ocenie są to dosyć nowe możliwości i wydaje mi się, że tutaj większą rolę zaczyna grać moc obliczeniowa i algorytmy niż postęp w sensoryce, czyli w rozwoju czujników. Za potwierdzenie mojego przypuszczenia niech posłuży artykuł z podejrzanej strony bulgarianmilitary.com. Nie jest to raczej oficjalna strona bułgarskiej armii. Rosja przygotowuje się do użycia systemów walki elektronicznej stosujących sztuczną inteligencję, czytamy. Mowa jest tutaj o nowym systemie, który ma wystartować w 2025 roku o nazwie Bylina. Może analizować sytuację, znajdować i klasyfikować cele bez udziału operatorów w czasie rzeczywistym. Następnie Bylina określa, w jaki sposób najlepiej stłumić lub zniszczyć wykryty wrogi sprzęt. W artykule Izvestii, który służył najwyraźniej jako źródło dla Bulgarian Military.com, czytamy, że Bylina jest częścią systemu EPIC, ale nie wiem, czy komputer to dobrze przetłumaczył. W innym artykule Izvestii czytamy: nowe systemy będą w stanie skutecznie rozwiązać problemy bez ingerencji człowieka. W jeszcze innym, sztuczna inteligencja wejdzie do oddziałów walki elektronicznej. System Bylina sam znajdzie, sam zidentyfikuje i sam zablokuje wrogie radary, sprzęt komunikacyjny i satelity. Jest opisywany jako całkowicie zautomatyzowany system zdolny do niezależnego wykrywania i identyfikowania celów oraz samodzielnego decydowania, jakie elektroniczne środki zaradcze należy zastosować. W pewnym 85-stronicowym papierze X opisującym zaawansowane technologie rosyjskie i ich możliwości, nie chcę go na razie ujawniać, ale pochodzi on od renomowanego amerykańskiego think tanku, znalazłem jeszcze następujący tekścik. Rosja opracowała szereg systemów walki elektronicznej, które mogą, dwukropek, zagłuszać lub fałszować sygnał satelitów komunikacyjnych. Wymienione są tu Tirada 2 i Bylina-MM. Przeciwdziałają satelitom rozpoznania radarowego, modele Krasucha-4 i Divnomorye, lub chronią rosyjskie satelity przed atakami elektronicznymi, model Tobol.
Wydaje się, że systemy te aktywnie się rozwijają, więc jest prawdopodobne, że rosyjskie wojsko będzie kontynuowało swoje inwestycje w te zdolności. Znalazłem pewien amerykański artykuł z października 2020, który jest bardzo długi i zawiera mnóstwo dobrego researchu i można jeszcze wiele z niego wyczerpać. Ujawnię go na zakończenie tego cyklu. O Triadzie 2 piszą w nim tak. Na początku 2018 anonimowe źródło z rosyjskiego kompleksu wojskowo-przemysłowego powiedziało agencji informacyjnej Interfax, że Tirada 2 jest w stanie wyłączyć satelity komunikacyjne, dodając, że jest to projekt wielomilionowy. A to jest zdjęcie z drona OBWE przedstawiające, jak sądzono, Tiradę 2 rozmieszczoną na Ukrainie. Późniejsza analiza postawiła tę identyfikację pod znakiem zapytania. Natomiast o Bylinie czytamy tu. Zapytany o rolę koncernu Radio Electronic Technologies, w skrócie KRET, w rozwoju Byliny, w wywiadzie w lipcu 2017 pierwszy zastępca dyrektora holdingu powiedział, że opracował on zasadniczo nowy kompleks, który może być wykorzystany do rozpoznawania i kontroli stacji zagłuszających w paśmie krótkofalowym, ale jego dokładny cel pozostaje niejasny. No i jeszcze jeden laser na Godzillę. Divnomorye. W grudniu 2013 dyrektor Kreta Nikolaj Kolesow ujawnił, że jego holding pracuje nad nowym systemem walki elektronicznej o nazwie Divnomorye. Mówiono, że Divnomorye jest zdolny do zakłócania radarów i innych pokładowych systemów radioelektronicznych, samolotów, helikopterów i dronów, a ponadto będzie również używany przeciwko satelitom szpiegowskim. Jego zasięg określano jako kilkaset kilometrów i miał łączyć elektroniczne rozpoznanie i elektroniczne funkcje ataku Moskwy 1, Krasuchy 2 i Krasuchy 4. Cały sprzęt można zamontować na jednej ciężarówce i być gotowym do użycia w ciągu kilku minut, dzięki czemu Divnomorye jest wysoce mobilny i praktycznie niezniszczalny. Nie ma na razie pozytywnie zidentyfikowanych zdjęć Divnomorye. Niektóre podpisane Divnomorye pokazują Krasuchę 2. Część dostępnej dokumentacji dotyczy zakupu ciężarówek KAMAZ 6350 tego samego typu co Tirada 2 i Krasucha 4. Na początku tego roku anonimowe źródło opublikowało na Twitterze niewidziany dotychczas obraz kompleksu WRE wykorzystującego podwozie KAMAZ 6350, twierdząc, że jest on przeznaczony do zakłócenia łączności radiowej i satelitarnej oraz przeciwdziałania konstelacji orbitalnej prawdopodobnego wroga. Dziwne określenie.
Nie jest jednak jasne, czy to Divnomorye, Tirada 2, czy coś innego. A tu widzicie jeszcze listę trwających rosyjskich programów kosmicznych. Tak dokładnie wyglądało to we wrześniu 21. Satelity itp. są bardzo ważnym komponentem WRE. Eksperci są pewni, że w przyszłości rola sprzętu WRE na polu walki wzrośnie. W trakcie ćwiczeń z bronią kombinowaną Wostok 2018 po raz pierwszy przeprowadzono masowe uderzenie elektroniczne za pomocą WRE. Potencjalny wróg zablokował się, to oni tak tłumaczą na polski, nie ja, na lądzie, morzu i w powietrzu. Były to pierwsze ćwiczenia na taką skalę, zostały uznane za udane i potwierdziły wysokie możliwości bojowe oddziałów WRE. To na razie tyle, daj łapkę w górę, subskrybuj i do zobaczenia.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.